Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj sobie otworzymy paczkę 14 razy 82+. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Udostępnijcie ten finał i zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Złota karta, napastnik Anglia, Bundesliga, to będzie Kane 90, Bayern i mamy Harry'ego Kane'a. Mocny foder. Jeszcze Garcia 8-4, Andrich 8-3, jakieś babka 8-3, Pulisic 8-3, Thuram 8-3, duplikat Morata 8-3 i jakieś 82. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!